Fajnie się składa, ale wiecie co? Ja na razie nie chcę robić żadnej imprezki urodzinowej. Mam urodziny w listopadzie. Dwóch na raz, dobra. Siemano, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to odcinek z Five Nights at Freddy's Rewritten 87. Jakoś tak. I jest to remake FNAFa 2. Ponoć jest bardzo dobry. Ale dobra. W ogóle mamy tu Customize i Paper Plate Poles. Dobra, nie wiem. Dajmy sobie New Game. I po prostu zobaczmy, jak to będzie. Uhuhu. Okej. A, i tu się ruszamy.
Hello, hello, hello. Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Now, I want you to forget anything you might have heard about the old location. Some people still have a somewhat negative impression of the company. It's a shame that all that bad stuff happened there, but I want to reassure you, Freddy Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Balon śmieć.
They really upped our security budget since last time, and they spent a small fortune on these new animatronics. Some kind of facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day. But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database, so they can detect predators. I don't really know how well it works, but let's hope we don't even have to use it with our new security guards and cameras.
O!
I doubt anyone with bad intentions would even be able to enter the building. Now, with that being said, no new systems without its kinks.
Bonnie?
You're only the second guard to work at that location, and the first guy finished his week, but complained about conditions.
Bonnie.
We switched him over to the day shift, so hey, <laughs> lucky you, right?
Freddy.
Mainly, he expressed concern that certain characters seemed to move around at night, and even attempted to get into his office.
Bonnie.
Now, from what we know, that should be impossible. The restaurant should be the safest place on Earth. So while we haven't been able to contact our engineers, the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room, so then they go to try to find where the people are by following sound or bright lights.
O! Week 1. Monday, czyli to jest jakby nasz zegar.
And in this case, that's either your office or the generator in the parts and service room. So our temporary solution is this.
Jakiś generator? Parts and serve?
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
A, tu faktycznie. Ej, dobra,
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
to jest lekko o nie, to Chica, to jest lekko straszne.
Doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. <clears throat> As far as the rest of them, we have an even easier solution.
O kurde.
You see, there may be like a minor glitch in the system, something about their facial recognition not working in the dark, We're worried they might automatically notify the police if they think you're a criminal, so hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Bonnie jest prawie przy mnie. Z tego wszystkiego Ej.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Oła. O! Pff, ale ją prześwietla, dobra.
Eventually, anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the modern design of the building.
Wait.
You may have noticed there are no doors for you to close, but you have a light, and as long as none of the animatronics get close to the generator, the building shouldn't go dark.
No way. Nie. Music box!
I think that's it.
O cholipka.
You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to, keep the music box wound up, piece of cake. Have a good night. I'll talk to you tomorrow.
No, have a good night, no. Czy możesz ode mnie odejść? Chica. W ogóle możemy bupnąć nos. Dobra, to było ryzykowne, ale... Okej. Ej, dobra. Fajny gameplay ma ta gra. O! 4 AM już? Ej, dobra, czemu ja tam twarz widziałem? O, pff, ej, wait, what? <laughs> To jest jak FNAF Help Wanted, czemu? No ja tu normalnie widzę twarz. Czy to jest do czegoś nawiązanie? I don't know. O kurde, ale nadal... O, dobra, ja wiem. Tu pewnie będziemy patrzeć na Mangle. Ja nie mogę. O, Toy Chica to jest przynajmniej... Dlaczego ja wam palcem pokazuję? O, cholipka. Bo nie jest blisko.
Bonnie serio jest blisko. Piąta AM. Kurde. Kurde. <laughs> Tak, to jest Freddy. Ja to z daleka widzę, chłopie. Nie musisz się kryć. A i tak w ogóle zapomniałem wam to powiedzieć na początku, ale nie mogłem w grze, ponieważ tu jest dość dobra atmosfera, nie żeby coś. Ale dziękuję serdecznie za 15 tysięcy subskrypcji, które wbiliśmy chyba dzisiaj. Jest, dobra, przeżyłem. Chyba dzisiaj w dniu 4 czerwca. Specjal już się szykuje. Drugi odcinek z FNAF Security... Co ja gadam? FNAF Security Breach. A teraz gramy w to. Good, ktoś mi powiedział good job. Oho, lipka. To jest to chyba z FNAFa... Ej, to jest... Tak, dobra. To jest z FNAFa 2 po przejściu jednej nocy. Jesteśmy jako Freddy we FNAFie 1 na scenie tutaj. Dobra, ej, dobra, to jest scary, nie wiem dlaczego, ale Chica jest chyba najbardziej przerażającym animatronikiem z FNAFa 2 dla mnie, bo ten jej dziób... Ten jej dziób... No umówmy się, wygląda trochę strasznie. W ogóle możemy bupnąć w nos, tylko nie pamiętam kogo. Okej. Ej, co? Wait, what? To się zmienia, jak zarąbiście. Ej. Dobra, continue, oczywiście. Noc druga, tak? Tak, Tuesday. Czyli środa, tak jak myślałem.
Hello, hello? <laughs> See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By now, I'm sure you've noticed the older models in the back rooms.
O, tu możemy bupnąć w nos.
Those are from the previous location. We just use them for parts now. The idea at first was to repair them. They even started to retrofit them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know, the smell.
Ale music box. Nowa technologia.
So the company decided to go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around. But if they do, the old Freddy head trick should work on them too, so whatever.
O, już was nie ma.
Yeah, I love those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh, wait, actually, yeah, Foxy.
No way.
Hey, listen, that one was always a bit twitchy. I'm not sure the Freddy head will work on Foxy.
For some reason, he activates during the night, and if you see him at the far end of the hall, just shine your light on him until he leaves.
Okej. Czyli wychodzi na to,
Those older models would always get disorientated with bright lights.
że Foxy działa tak samo jak we FNAFie 2 ogółem?
It would cause a system restart or something. Come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be. It might hold them in place for a few seconds.
Ej, dobra, to jakieś dziecko za moim oknem krzyczy, a ja myślałem, że serio w grze coś jest.
It might have carried over to the newer models, too. One more thing, don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It was always stinking.
<clears throat> I know, don't forget to music.
I'm not sure how, but I've heard it can go anywhere. I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
Freddy Mask.
Anyway, sure it won't be a problem.
Freddy Mask, maska Freddy'ego nie działa na puppeta.
Have a good night. Talk to you tomorrow.
Musimy po prostu. Okej. Czy ja tam kogoś widziałem? Dobra, pierwsza AM. Okej, dlaczego? Oj, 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 oj! Straszne. O! Very scary. Ej, serio, raz na jakiś czas, gdy zdejmujemy kamerę, pojawia się twarz. I don't know. Może to jest coś, co z Teletubisiami albo z Subway Surfers? Może to jest. O! Okej, <clears throat> to był Foxy. Ale dobra, czyli musimy na niego dosłownie sekundkę poświecić. Nie tak jak we FNAFie 2. Na niego to musieliśmy we FNAFie 2 tak flashować. <clears throat> Okej, ta Chica chodzi jakby. Okej, tak zwany zawał. Oj, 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 oj. Ej, cupcake, cupcake. Możesz mi wyjść. Możesz mi wyjść. O, thank you. Trzecia AM. Dlaczego ja czasem jakby słyszę kroki w słuchawkach i. No, wiedziałem. Wiedziałem, że coś jest grane.
Ej, no. Co się robiło na Mangle? Wait, what? No i mam Mangle w biurze. A to Mangle dało się pozbyć z biura? Ja myślałem, że to jest tak, że jak wejdzie nam do biura, to dead. Ale najwyraźniej albo to są mechaniki zmienione, albo faktycznie tak było. Nie wiem, nie kojarzę, a powiem wam, że FNAF 2 to moja ulubiona część. No, chyba moja ulubiona część. 5 AM. Let's go. Okej, bo niż do Wenta się sypuje. Ej, no właśnie, Witredy. Oj. Nie, wiedziałem, że coś się stanie. Dobrze. Uhu. Druga noc. Ej, druga noc była S. Nie spodziewałem. Ej, coś ja... Pierwszy odcinek bez żadnego jumpscare'a. Jakby nie wiem, czy zrobimy kilka odcinków, ale postaram się w tym odcinku przejść trzy podstawowe noce. Oni się przypadkiem nie mieli do mnie obrócić teraz? O Jezu. No dobra, chyba się obrócili. To bardzo straszne oddychanie i animatroniki bez oczu i puppet. No zobaczcie, puppet. Puppet. To jest... Dobra, przepraszam, musiał być cięcie, bo ktoś mi wszedł do pokoju. Ale dobra, czyli tu mamy Withered Bonniego. To oznacza, że w trzeciej nocy pojawiają się Witheredy. We FNAFie 2 chyba było, że właśnie w nocy drugiej pojawiały się Witheredy. Chyba tak, ale wtedy się chyba tylko Withered Bonnie pojawiał.
Albo w sumie też może Withered Chica. I don't know, lecz... Dobra, chyba continue. Najwyżej jak się nie uda, no to w następnym odcinku, bo na pewno się widzowie pojawi. Tego możecie wyczekiwać.
Hello, hello? See? I told you you wouldn't have any problems. Did Foxy ever appear in the hallway? Probably not. I was just curious. Like I said, he always was my favorite. They tried to remake him. They thought the first one was too scary, so they tried to design him to be more kid-friendly and put him in Kids Cove. But kids these days, they just can't keep their hands to themselves. The staff tried to put Foxy back together after every shift, but none of us here at the location are experienced engineers, so eventually they just stopped trying and left him as some kind of take apart, put back together attraction until the engineers eventually come for a maintenance check.
A?
Now he's just a mess of parts, and however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
Dobra, już jestem.
It's just all rumor and speculation.
Wait.
People trying to make a quick buck, you know.
Oj!
The investigation hasn't had any new developments in quite a while, so I doubt there's really anything new.
Oj, oj, oj!
Okay. Anyway, hang in there. Talk to you tomorrow.
Ja nie rozumiem totalnie, co on gada, jakby. <laughs> O! Oła, moje oczy. O, Fox. Dobra, czyli faktycznie muszę przytrzymać na tobie światło, a nie tylko tak na chwilkę. Co jest Foxy? Ile ty razy się pojawia? Aha, lipa. No chyba śnisz. Fryderyku. Dobra, jumpscare 100%. Nie? Nie ma jumpscare'a?
Okej, jeżeli będzie taki jakby flash albo coś w tym stylu, to znaczy, że animatroniki se poszły. No serio, twarz widzę. Teletubisie. No twarz widzę, no. Widzowie, czy coś jest ze mną nie tak? O, cholipka. Mhm. Fajnie się składa, ale wiecie co? Ja na razie nie chcę robić żadnej imprezki urodzinowej. Mam urodziny w listopadzie. Dwóch na raz, dobra. <coughs> Ej, dobra widzowie. Trzecia noc to już jest... O. To fajnie, że akurat ja muszę nakręcać marionetkę.
Hi.
Nie! Czyli jednak...
Hello?
Where? Czyli jednak mój największy koszmar z dzieciństwa powraca. Balon śmieć. Balon śmieć. I jeszcze raz balon śmieć. Okej? Nie. Jak to możliwe, że ja jeszcze żyję? Jak to?
Hi.
Wywalaj mi stąd. Mhm. Ej, dobra, ten cupcake jakby...
Hello?
O, cholipka. No tak.
Let's go. Let's go, widzowie. Let's go, widzowie. Let's go. Mamy to. Jej. Ha! A więc co? To by było chyba na tyle z tego odcineczka. Tak, jeszcze. O nie!
I have to protect her.
I have to protect them? Co ty do mnie gadasz? I not speak English, speak Polish, please.
I took you apart at tea. Together I came protect you.
Coś tam. Kill? Co? Halo, ja nic nie zrobiłem. Dlaczego ty podążasz za mną? Jak nie jestem Freddym. I masz. To znaczy, że marionetka jest zła. Coś tak czuję, że zaraz dostanę soczystego jumpscare'a. Okej, dobra. Ej, to jest chyba najładniejsze menu z tej gry i w ogóle z każdego fangame'a FNAFa. Jakby fajnie jest to, że po każdej nocy to menu się zmienia. Fajne. Ale YouTuber banner to nie. O Jezu. Okej, dobra. Zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda na ustawieniach low. O ja, ja, ja. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku na tym kanale. Ja byłem ANTIX, no i cześć.